Gdy dobry człowiek spieszy z pomocą.
I'm gonna follow this guy. They were hiding something.
Pojadę za nimi. Coś ukrywali. Naraża się na poważne niebezpieczeństwo.
They wanted me for blood. I thought, these guys have a gun.
Byli żądni krwi. Mogli mieć broń.
I was scared for my life.
Obawiałem się o swoje życie.
I was angry because we're newly engaged.
Byłam zła, bo dopiero co się zaręczyliśmy. A w drugiej części zuchwałe przestępstwo i niewiarygodne zamieszanie.
Everybody thought it was him.
It has been freaking everyone out.
Myśleliśmy, że to on. Każdy się bał i był zszokowany. Zastanawiacie się państwo, czy to się działo naprawdę.
That will make you wonder if what you just saw was indeed real.
Wiralowe zbrodnie. Piątek, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pomona w Kalifornii. Amos Young jechał do pracy. Przejeżdżając obok Town Avenue, zauważył coś podejrzanego. Zawrócił, by się temu przyjrzeć.
He observed what appeared to be a group of people unloading something in an area that's known to have problems in the city of Pomona.
Zobaczył grupę mężczyzn, którzy wyładowywali coś z przyczepy. W dzielnicy, która nie cieszyła się dobrą reputacją.
It's concerning. I feel like something isn't right.
Poczułem, że dzieje się coś niedobrego.
This area, which is about maybe a quarter mile long, we're always dealing with the calls for illegal dumping, and it's a never-ending process of maintaining control.
Ten niewielki obszar Pomony służy niektórym jako nielegalne wysypisko śmieci. Trzeba nieustannie pilnować tego terenu. W Kalifornii samowolne wyrzucanie śmieci w miejscach do tego nieprzeznaczonych jest przestępstwem. Amos postanowił więc zarejestrować telefonem, jak trzech mężczyzn rozładowuje przyczepę i przenosi coś przez dziurę w płocie.
I didn't know what was inside the containers, but I could smell it wasn't anything good.
Nie wiedziałem, co było w pojemnikach, ale przeczuwałem, że to nic dobrego.
And that alone brought me to pause for a moment. They seemed like they were hiding something and afraid to be seen.
Dlatego na chwilę się zatrzymałem. Coś ukrywali i nie chcieli, żeby ktoś to zobaczył. Mężczyźni nie byli zachwyceni tym, że są nagrywani. Jeden z nich zaczął nagrywać Amosa.
He whips out his phone in the same moment, like, I see you and you see me, and I really don't want you here because now I have you on video filming me.
Wyciągnął telefon, jakby mówiąc, widzę cię i teraz ja też mam cię nagranego. Napięcie wzrosło bardzo szybko.
And this starts to escalate really quickly. You
But he pulled out his phone. My concern was that he was calling in some of his buddies from the neighborhood to come to the spot because of whatever he was hiding.
Obawiałem się, że dzwoni po wsparcie swoich ziomków ze względu na towar, który ukrywał. Nie spuszczając wzroku z Amosa, mężczyzna podszedł do jego auta.
At first, I really thought he was just walking over to have a conversation.
Pomyślałem, że chce porozmawiać, ale po chwili
But then you realize he wanted to fight.
zrozumiałem, że chodzi o przemoc. Przerażające. Napastnik był wściekły, że Amos pokrzyżował mu plany.
can see it in his face.
Widać było po jego twarzy, że chciał załatwić coś bez świadków.
He wants his crime to go as seamlessly as possible. And now Amos is throwing a wrench in that plan.
Tymczasem Amos włożył mu kij w szprychy.
He gets very, very upset.
Był wściekły.
He comes up, comes after my driver's door, starts punching, kicking.
Podszedł do drzwi auta, zaczął walić pięścią i kopać.
Erratically trying to get inside of the car, pulled on my door handle to try to get to me.
Koniecznie chciał się dostać do środka. Szarpał za klamkę, żeby mnie dorwać. Byłem bezradny.
It was very little that I could do other than be concerned about making sure that I made it home alive.
Martwiłem się, czy wyjdę z tego żywy. Roztrzęsiony Amos zadzwonił na policję. Jest pan w Pomonie?
Yep. I'm at town just before the sixty freeway.
Tak, przy Town, tuż przed drogą numer sześćdziesiąt.
The guy walked up to my car and started banging, kicking my car.
Facet uderza i kopie w mój samochód.
Looks like they're doing some illegal dumping as well.
Chyba nielegalnie pozbywają się śmieci. Amos nie wiedział, kim byli ci mężczyźni, ani dlaczego jeden z nich go atakował. Był w niebezpieczeństwie.
It's unknown what's inside the vehicle.
Nie wiadomo było, co przewozili, czy byli na zwolnieniu warunkowym, a może mieli broń.
It's unknown if these suspects are on parole, probation, armed with guns or knives.
If I didn't keep my cool, it could turn violent.
Gdybym nie zachował spokoju, zrobiłoby się jeszcze groźniej.
It, it already was a level of violence.
I tak było niebezpiecznie, więc musiałem zachować zimną krew.
So I had to keep my cool.
Lecz atakujący dopiero zaczynał.
This guy's coming at me with a cement block.
Facet ruszył na mnie z blokiem cementu w dłoniach.
I'm terrified.
Byłem przerażony. Oniemiały Amos zaczął powoli cofać, ale cały czas informował policję.
It's a red S U V Durango.
Ich wóz to czerwony S U V Durango.
At that point, I pulled forward to get a better look at the license plate.
Podjechałem do przodu, żeby dojrzeć tablice rejestracyjne.
It hasn't left yet.
Jego numer to jeden zero osiem R.
Plate is one zero eight R one zero eight R.
Przez chwilę Amos myślał, że już nigdy nie zobaczy swojej rodziny.
That rock striking any person could kill them instantly.
Człowiek po uderzeniu takim kamieniem zginąłby na miejscu.
I was scared that that cement block was gonna come through the glass and I was gonna die.
Bałem się, że tym głazem wybije mi szybę i zginę.
I realized at that point, this guy really is not playing.
Wiedziałem, że ten gość nie żartuje.
They just took a brick to my car.
Właśnie rzucił cegłą w mój wóz.
I can't hold back. I owe too much to those that have come before us to clean up our streets and tries to get away.
Nie mogłem zrezygnować. Byłem to winny tym, którzy sprzątali nasze ulice. Ruszyli, więc pojechałem za nimi.
So I began following this guy, following the truck, and making sure that police knew every second of where they were headed.
Chciałem, żeby policja dokładnie wiedziała, dokąd jadą. Pana nazwisko?
Amos Young. The vehicle's making a right on Marketplace.
Amos Young. Wjechali w Marketplace. Do wszystkich radiowozów zgłoszono uszkodzenie auta rzuconym kamieniem. Napastnicy jadą czerwonym Dodge'em Durango.
I thought to myself, what if police do not arrive on time?
Zastanawiałem się, czy policja dotrze na czas.
And what am I gonna do?
Jeśli nie, to co zrobię? Amos wciąż nie wiedział, czy mężczyźni są uzbrojeni.
There was a moment where I stopped and thought, these guys have a gun.
Gdy się przy nich zatrzymałem, pomyślałem, że mają broń.
These guys have a gun.
Amos is risking further harm just by following these men.
Amos ryzykował, śledząc tych mężczyzn.
What if they were leading him to a secluded location where they would hurt him?
Oni chcieli go wywieźć w bezludne miejsce, gdzie mogliby wyrządzić mu krzywdę.
Recognizing that I was by myself and being in a city where oftentimes it may take a while for assistance to arrive, I felt all alone.
Wiedziałem, że czekanie na pomoc zabierze sporo czasu. Czułem się osamotniony w tej sytuacji. Podejrzani wykonali nagły ruch.
So I'm driving, following, all of a sudden, one door opens, bang, bang, Bang.
Ich auto stanęło i otworzyły się drzwi.
That's what I was expecting at that moment.
Spodziewałem się tego.
I thought this guy's gonna come back and he's gonna shoot.
Myślałem, że facet do mnie strzeli.
Worst case scenario, all three of these men were gonna get out of that car and come after me.
Co gorsza, wszyscy trzej mogli mnie zaatakować. Musiałem się zabezpieczyć, żeby nie dostali się do mojego samochodu.
The number one thing was to make sure that they could not get inside of my vehicle.
Lecz zamiast zaatakować, mężczyzna zniknął.
The suspect got out, and the other guys that were in the vehicle continued on.
Jeden wysiadł, a pozostali dwaj jadą dalej.
So the suspect looks like he's gonna be running westbound back towards Town Avenue.
Ten, który wysiadł, biegnie na zachód, w kierunku Town Avenue. Gdzie się znajduje pojazd podejrzanych? Proszę podać rysopis uciekiniera. Dokąd biegł jeden z nich i dokąd jechali pozostali dwaj. Gdzie jest ten kierowca?
The driver took off.
They could have kicked him out as a way to say, we don't want to go down with you.
Właśnie uciekł. Może był dla nich balastem i go wyrzucili.
Or he could have jumped out on his own and said, let me run because I don't want to get caught.
Albo sam podjął decyzję o ucieczce, żeby go nie złapano. Dwóch mężczyzn odjechało. Amos skupił się na tym, który wysiadł. Na tym, który próbował go zabić. Ucieka na zachód w okolicach drogi numer sześćdziesiąt?
Yes. I'm gonna follow the guy who actually hit my car and not the suspect vehicle.
Tak, jadę za tym, który rzucił w mój wóz kamieniem.
That's the guy I gotta go after. I let the car go.
Zrezygnowałem z pogoni za ich autem, śledziłem tego, który wysiadł.
My number one concern was stopping the attacker from attacking someone else.
Martwiłem się, że zaatakuje kogoś innego.
At this moment, I'm seeing this guy run, jump, climb over walls, about to access the freeway, and I'm like, this is gonna be bad.
Obserwowałem go, jak skacze przez ogrodzenia, próbując się dostać na autostradę. Pomyślałem sobie, niedobrze, facet mi zwieje.
This guy's gonna get away.
The suspect was able to disappear, and he no longer uh, had a visual on him.
Niestety podejrzany zniknął mu z oczu. Amos zjechał na pobliski parking, by tam zaczekać na przyjazd policji. Gdy funkcjonariusze wreszcie obejrzeli nagranie, szybko się dowiedzieli, kto na nim jest.
Within hours, they fingerprinted my entire car, had enough prints to match whom they believed it was.
Zebrali odciski palców z mojego auta i to wystarczyło, żeby zidentyfikować podejrzanego. To dwudziestosześcioletni Jacob Makwana, który był poszukiwany za wandalizm.
My attacker was known to police.
Napastnik był znany policji, która przy współpracy mieszkańców miasta szukała go dzień i noc.
Police, along with others in the community, worked day and night to find him.
Our undercover task force officers were relentless to solve the crime.
Również tajni oficerowie byli zaangażowani w odnalezienie sprawcy. Nagranie z napaści szybko opanowało internet. Większość internautów popierała Amosa, ale niektórzy uważali, że powinien pilnować własnych spraw.
I'm being told by people, you're a snitch, you're this, you're that.
Przezywano mnie od kapusia i takiego i owego.
You can't be doing that. That's dangerous.
Pisano, że tak nie można, bo to niebezpieczne. To przeżycie bardzo dotknęło Amosa i jego bliskich.
I was concerned every single day.
Martwiłem się codziennie.
I brought in family and friends to walk with me, go to the barber shop with me, to go out with me and eat, because I still had to live and I wasn't gonna let this one attack keep me from enjoying the beauty of my community that I do love.
Ale nadal wychodziłem ze swoją rodziną, spotykałem się z przyjaciółmi. Chodziłem do fryzjera, bo przecież musiałem normalnie żyć. Nie chciałem też zrezygnować z radości przebywania ze swoimi bliskimi i społecznością, którą tak cenię.
He actually became a little more attached.
Nie opuszczał mnie na krok.
Everywhere I went, he wanted to go.
Chodził ze mną wszędzie tam, gdzie ja szłam.
And everywhere we went, his eyes are on everything and everybody more than usual.
Rozglądał się na wszystkie strony, obserwował ludzi. To było nienormalne.
When I saw the video, there were a lot of emotions going on.
Gdy obejrzałam nagranie, poczułam gniew.
I felt anger. I was angry at Amos first, <laughs> 'Cause to me, we're newly engaged.
Ale najpierw wkurzyłam się na Amosa. Byliśmy świeżo po zaręczynach i planowaliśmy założyć rodzinę.
We plan to have a family together. So I'm thinking, come home.
Nie chciałam, żeby pakował się w tarapaty i żeby coś mu się stało.
Like, don't put yourself in the position to be hurt and not come home to your family. But then the emotions of being proud flooded in.
Lecz po czasie gniew ustąpił poczuciu dumy.
I'm very proud, yet still edgy <laughs> because he has such a big heart and I don't want his heart to get in the way of his safety.
Tak, jestem z niego bardzo dumna i trochę poirytowana. On ma wielkie serce i nie chciałabym, żeby był przez to zagrożony. Ale Amos zdecydował się głośno mówić o tym incydencie.
I and so many others will not allow our community to be degraded by any criminal.
I ja, i mieszkańcy miasta nie damy się poniżać jakiemuś przestępcy.
Amos wanted to make a difference.
Amos chciał coś zmienić.
He risked his vehicle, he risked his life to stop dumping in the city of Pomona.
Ryzykował zniszczenie swojego auta i narażał swoje życie, by walczyć z nielegalnym wyrzucaniem śmieci.
Everybody wants to clean up their communities. They want to make them safer.
Mieszkańcy Pomony chcą się czuć bezpiecznie. Po dwóch tygodniach ukrywania się przed policją dwudziestego pierwszego sierpnia Jacob Makwana sam zgłosił się na komisariat.
In the end, the pressure just became too much where he couldn't escape anymore.
Presja była tak wielka, że nie wytrzymał. Oskarżono go o rozbój, wandalizm i rzucenie ciężkim kamieniem w stronę poruszającego się pojazdu z zamiarem uszkodzenia ciała kierowcy.
That's one less person who doesn't get to destroy our neighborhoods.
To mniej o jedną osobę, która nie będzie już niszczyła naszego miasta.
Oftentimes, people are on our street, they're in a crowded state of judgment.
Często mamy utrudniony osąd sytuacji. Brakuje nam narzędzi lub nadziei, że możemy pokonać problemy.
They don't have the right focus. They lack the tools, the resources, or the hope that they could overcome whatever it is that they're struggling with.
Lecz gdy zauważymy, że dzieje się lepiej, nasza nadzieja się budzi i zyskujemy poczucie wspólnoty.
Once attackers are recognized as people who are trying to do better, they have a sense of hope and feel a greater sense of belonging.
Poprawa sytuacji wymaga działania krok po kroku.
One step at a time is what's required to improve a community like the one I live.
Byłem ostatnim, którego zaatakował ten napastnik.
I was the last one that my attacker got to attack before he went off to prison.
Teraz poszedł do więzienia.
He was sentenced to one year in state prison.
Skazano go na rok pozbawienia wolności.
He served half time and was released early.
Wypuszczono po sześciu miesiącach. Amos odczuwa niepewność, bo jego napastnik jest na wolności. Ale wie, że postąpił słusznie.
We need to stop senseless attacks like this from taking place.
Trzeba powstrzymać takie bezsensowne ataki.
The buck stops here.
Odpowiedzialność spoczywa na nas.
It's about being a good neighbor.
Bądźmy dobrymi sąsiadami. W Ohio pewna dobra sąsiadka wydała swojego chłopaka.
Tonight, we actually show you a stunning local case that'll make you scratch your head a little bit and wonder if what you just saw was indeed real.
Pokażemy teraz zadziwiającą historię, która was zastanowi. Czy to zdarzyło się naprawdę? Marzec dwa tysiące dziesiątego roku, Cincinnati w Ohio. Do biura szeryfa hrabstwa Hamilton zgłoszono napad na bank. To nie pierwszy przypadek.
The Cincinnati area had experienced a series of bank robberies.
W tamtym rejonie dokonano wielu napadów na banki.
The first string occurred in March and April of two thousand ten.
Pierwsze miały miejsce w marcu i kwietniu. Bez względu na to, kim był, złodziej nie zrabował wiele.
Probably less than fifteen thousand dollars out of all of the robberies.
Mniej niż piętnaście tysięcy dolarów ze wszystkich napadów.
It wasn't a whole lot. I mean, they don't keep that much cash around for this reason.
Ze względów bezpieczeństwa banki nie pozostawiały w kasach dużej gotówki. Ale same napady przeraziły pracowników.
You got a guy who's threatening you, saying he's got a gun.
Podejrzany groził użyciem broni.
On the other side of the counter, on the other side of the glass, those tellers don't know what the robber is capable of, what his intention is.
Po drugiej stronie szyby kasjerzy nie wiedzieli, co może zrobić napastnik. Taka sytuacja wywołuje strach i rodzi napięcie.
That kind of thing can cause quite a bit of fear and anxiety. All they want to do is just do their job and go home.
Pracownicy nie chcieli przecież, by coś im się stało, tylko dlatego, że ktoś postanowił obrabować bank.
They don't want to get injured or killed just because somebody decides they're gonna rob the bank.
Próbując ustalić tożsamość sprawcy, policja była pewna jednego. To był zawsze ten sam mężczyzna.
They all have one thing in common, the same suspect.
Napady miały coś wspólnego, tego samego sprawcę.
He looks exactly the same in every single video.
Na każdym nagraniu wyglądał tak samo.
It's a black guy wearing a hood, sunglasses, and he's here to rob the place.
Czarnoskóry mężczyzna w kapturze i okularach słonecznych. Przychodził, by rabować. W nadziei na identyfikację policja upowszechniła nagrania z monitoringu.
Police released these photos of the suspect.
Oto zdjęcia podejrzanego.
They put his photo all over the media.
Jego podobizna ukazała się we wszystkich programach.
It was all over the news.
He held up multiple tri-state banks, and the surveillance video hit probably every newscast in Cincinnati.
Obrabował wiele banków. Nagrania z monitoringu trafiły do wiadomości w całym Cincinnati.
Crime Stoppers is a tip hotline with these pictures.
Po ukazaniu się zdjęć telefony na infolinie się urywały.
They got many, many calls.
Tipsters tell the police who they believe the suspect was.
Ludzie dzwonili i próbowali zidentyfikować sprawcę. Wkrótce policja ustaliła jego tożsamość. Podejrzewano tego człowieka, Christophera Askew.
So many people identified Christopher as the wrongdoer.
Niektórzy wskazywali właśnie na niego.
So the police went to his mother's house and they knocked on the door, and his mom answered, and she said, I know why you're here.
Funkcjonariusze udali się więc do domu jego matki. Drzwi otworzyła jego matka i powiedziała: Wiem, dlaczego przyjechaliście.
I saw him on T V.
Widziałam w telewizji.
He's up in Michigan.
Syn jest w Michigan.
They're greeted by his mother, who immediately assumes that they're there to collect her son because she too thought that the video looked like her son.
Policjantów przyjęła matka podejrzanego, która też była przekonana, że na nagraniach jest jej syn.
He ultimately got arrested in Michigan.
Aresztowano go w Michigan.
So for law enforcement, mom turning her son in sounds like they got the guy.
Jeśli poznała własnego syna, to dla policji oznaczało, że znaleźli tego, którego szukali.
I mean, you would think that a mother knows her own son or what he's capable of.
Przecież matka się nie pomyli. Policjanci byli pewni, że mają sprawcę.
Multiple witnesses and bank associates picked Askew out of a lineup and pointed Him out as the suspect.
Większość świadków wskazała na Askew podczas okazania. Sprawa zamknięta.
So at this point, this is an open and shut case. The bandit has been caught.
Podejrzanego schwytano, został zidentyfikowany przez świadków, a wcześniej nagrany kamerami monitoringu i wydany przez własną matkę.
He's been identified by witnesses at multiple locations, caught on C C T V footage, even turned in by his own mother.
Podejrzanego postawiono w stan oskarżenia, ale wtedy nastąpił przełom.
They get a call from a woman who claims that they got the wrong guy.
Zadzwoniła kobieta, która stwierdziła, że to nie on,
She says, it's actually my boyfriend.
tylko jej chłopak. Powiedziała, że to jej chłopak jest sprawcą napadów na banki. Lecz to nie było prawdopodobne, bo rzeczony chłopak w ogóle nie przypominał podejrzanego.
He's actually a white man.
Był biały.
The guy was this Conrad Zderek.
Nazywał się Konrad Zdzierak.
I think he had been in the country a couple of years.
Był w Stanach od kilku lat.
He's Eastern European.
Pochodził ze wschodniej Europy. Gdy policja pojawiła się w domu Konrada, jego dziewczyna wyjaśniła, dlaczego jest pewna, że to on. Miał pliki gotówki pokryte czerwoną farbą z opakowań, w których się je umieszcza na wypadek zrabowania.
One of the red dye packets exploded on him.
Jedna z tych paczek wybuchła.
He was using fingernail polish remover to try to get it off.
On próbował usunąć barwnik lakierem do paznokci.
Basically, they found all the evidence they needed.
Policja miała wszystkie dowody. Policja znalazła coś jeszcze. Maskę, której Konrad używał podczas napadów.
Not just any mask, a thousand dollar Hollywood mask of a black man.
To bardzo droga, hollywoodzka maska czarnego mężczyzny.
A Hollywood grade full head covering latex mask that hid the fact that the suspect was not a black male, as the mask would indicate, but a skinny white guy.
Wysokiej klasy, lateksowa, pełna maska, dzięki której sprawca zamaskował fakt, że nie jest czarnoskórym, potężnym mężczyzną, tylko białym chudzielcem.
It looked absolutely nothing like him.
Okulary miały zakryć błękitne oczy.
Wore sunglasses to cover up his blue eyes, put on gloves, some long sleeves, and said, I'm gonna go rob a couple banks today.
Włożył rękawice i bluzę z długim rękawem i przystąpił do rabunku.
He bought it, used it, committed these robberies.
Kupił i wykorzystał tę maskę do napadów.
And I gotta tell you, this is something we've never seen before.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widzieliśmy.
And we handle a lot of cases, but I've never had a theatrical mask used during a series of robberies.
Wśród tylu spraw nie miałem takiej, w której wykorzystano by maskę teatralną podczas napadów na banki.
And it was so lifelike.
Sprawca był nie do poznania.
The news anchor that covered this actually propped it up on the desk in the studio.
Jedna z prezenterek pokazała ten rekwizyt w programie.
And we want to show you something. The prosecutor let us borrow this.
Prokurator wypożyczył nam pewną rzecz.
This is the mask used in that crime.
Oto maska, której użyto do przestępstwa.
It has been sitting at my desk now for about a week, freaking everyone out.
Wygląda przerażająco.
This mask moved with the movements of the face and the head.
Maska poruszała się zgodnie z ruchami twarzy i głowy.
That behaves in such a way that it mimics flesh and muscle.
Imitowała ciało i mięśnie, więc gdy sprawca mówił, wyglądał naturalnie.
So even when he talked, it looked like a real person.
Really spooked a lot of people out about how absolutely accurate and lifelike this mask looked.
Zadziwiające, jak łudząco przypominała prawdziwą twarz.
Christopher Askew, the initial suspect in this case, looked remarkably similar to what turned out to be a mask.
Christopher Askew faktycznie był do maski niezwykle podobny. Ta historia szybko opanowała internet.
It's unbelievably lifelike. And the poor guy who just happened to look like it did nothing wrong.
Twarz jak prawdziwa, ten biedny mężczyzna, do którego maska jest podobna, nie zrobił nic złego.
Absolutely nothing wrong.
Konrad włożył sporo wysiłku, by zdobyć taką maskę, ale zbagatelizował możliwości swojej dziewczyny.
He angers his girlfriend, who dimes him out to the police.
Rozzłościł ją, a ta go zadenuncjowała.
That's the one person he should have been nice to after he told her he committed all these robberies.
Powinien być dla niej milszy po tych wszystkich napadach.
I think she was probably mad at him, but she was more shaken that an innocent person was arrested.
Może była na niego zła, ale na pewno poruszyło ją aresztowanie niewinnego człowieka.
And good for her.
Na szczęście Christophera oczyszczono z zarzutów.
Christopher was innocent of these robberies.
Pracownicy banków zrozumieli, że zostali nabrani. Christophera S Q wypuszczono z aresztu.
We got Christopher out of jail.
Naszym zadaniem jest dochodzenie sprawiedliwości.
Our job is to seek justice, and it was unjust for Christopher to remain in jail a moment longer.
Byłoby niesprawiedliwe, gdyby pan S Q pozostawał nadal w więzieniu.
I can't stress enough, we had people here locally in law enforcement that wanted to get the guilty person.
Trzeba stanowczo podkreślić, że policja od początku chciała schwytać właściwego przestępcę. Nie mieliśmy zamiaru więzić Christophera, skoro nie był winny.
They had no desire for Christopher to ever serve a day in jail if he didn't do it.
Naciskaliśmy, by go natychmiast uwolniono, co też się stało.
And they fought to get him out right away. It was done.
Aresztowano sprawcę.
We arrested the bad guy.
Gdy się okazało, jak dokonał napadów, byliśmy zszokowani.
And when we found out how he did this, it was pretty much of a shock.
I'm sure when he got out, he felt vindicated, but if I were him, I think I'd be pretty upset with my mom.
Christopher został zrehabilitowany. Na jego miejscu wkurzyłabym się na matkę.
Everybody thought it was him, mom included.
Wszyscy byli przekonani, że to on, nawet jego mama.
But if you see the mask, you understand just how lifelike this thing is.
Ale maska była łudząco do niego podobna. To tak jakby użyto jego rysów, by ją wymodelować.
It's like they used Christopher for the model for the mask. I mean, it looks just like him.
Christophera niesłusznie oskarżono. Policja podkreśla, że to wyraźny dowód na to, jak naoczni świadkowie mogą się mylić.
We've known for a long time that eyewitness testimony can be very, very shaky.
Wiadomo, że zeznanie naocznego świadka może nie być wiarygodne.
Those are still very valuable tools, witness accounts of what happened.
Zeznania świadków są jednak nadal cenne dla przebiegu śledztwa.
The real lesson here, though, is that those things all by themselves are not as valuable as you may think.
Ale należy pamiętać, że instrumenty śledcze nie zawsze bywają tak wiarygodne, jak nam się wydaje.
This is maybe a three-minute process of robbing the bank, and the guy's wearing that mask.
Taki rabunek trwał może trzy minuty. Sprawca był w masce, świadkowie byli wówczas w stanie stresu, więc nie przetwarzali obrazów tak jak zwykle.
And people, especially in a robbery, your adrenaline's going, you're not processing images like you normally would.
Potem odtwarzają fragmenty,
You kind of fill in the blanks as you think you saw it.
wypełniając luki w pamięci.
It's something that you have to be very cautious of in law enforcement.
Policja musi mieć na to baczenie.
It's helpful, but I think it should not be determinative of guilt or innocence.
Takie zeznania mogą być pomocne, ale nie powinny decydować o czyjejś winie.
Konrada oskarżono o sześć napadów.
Once he was found in possession of the mask and they piled on his girlfriend's testimony, Conrad was pretty much done.
Gdy znaleziono jego maskę, a dziewczyna go pogrążyła, było po nim.
Pled guilty to these robberies and is serving a twenty-five year sentence in one of the Ohio penitentiaries.
Przyznał się do zarzucanych czynów i został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. Będzie miał około sześćdziesiątki, gdy wyjdzie.
He's gonna be close to sixty when he gets out of prison, but it's scary to think that someone could buy a theatrical mask, misidentify an innocent person.
To przerażające, że kupił maskę i wpędził w kłopoty niewinnego. Po dziś dzień policję szokuje ta sprawa nie tylko z powodu maski.
I think the lesson in this case is don't piss off your girlfriend, 'cause she could <laughs> turn you in on the robbers.
Lepiej nie wkurzajcie swoich dziewczyn, bo was wydadzą. Zamiast inwestować w maskę i kraść, kupcie coś ładnego swojej dziewczynie, żeby was nie wsypała.
If you're gonna buy a prosthetic mask, steal a couple thousand dollars, maybe buy something nice for your girlfriend.
Wersja polska Masterfilm, tekst Robert Bielecki, czytał Marcel Borowiec.
Otherwise, she'll turn you in.